Mordo, jeśli masz trypofobię, to w tym miejscu dostałbyś ataku paniki.
Chodzi ci o te, te tutaj, te, to coś?
No tak, no dziurska.
Te grzyby.
Tak, trypofobia to jest jak boi, boisz się dziursków.
Boisz się dziury?
Ja się boję dziursków. Jednej dziury nie, ale tylu... No patrz stary, ile masz tu dziursków.
No, to jest...
Przecież to cholera wie, co może z tego wyjść. Kiedy, w jakiej formie. Możecie zjeść, ugryźć, polizać.
Ue.
Dokładnie. Ach.
Strasznie to wygląda. O, tu coś jest. On chyba, on chyba miał trypofobię i padł.
I jak się nazywa w ogóle? <laughs> Chyba zemdlał.
Oj, złoty rundycha z niego, pięknie.
Zobaczył, że ten, że między nogami też ma dziurę i zemdlał ze strachu. To było jedno, jedno dziursko za dużo.
Gdzie ja mam zeskoczyć?
<laughs> Nie tutaj.
Nie tu?
A, jednak tutaj.
Tak?
Mhm. Na bank tutaj. E, a my was witamy, jesteśmy Dwoje Gramy, z wami i Kewin.
Fica?
I gramy w Elden Ringa. Jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu, którego nie pamiętam nic kompletnie. Czemu tu jest...
No jak to było to jezioro ze zgnilizną?
Znaczy, to jezioro pamiętam ze zgnilizną, ale nie pamiętam jakby co, co z tym.
No teraz musimy...
Jak się nazywa to miejsce?
Nie wiem, jezioro ze zgnilizną. Oj, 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 tu są jakieś dziady.
To...
Jak tu ich najlepiej... Czy ja mogę przywołać w sumie sobie...
<laughs> Nie możesz ich zabić po prostu?
Łatwo ci powiedzieć.
No?
No.
A to by byłoby łatwo ich zabić.
No nie wiem, zaraz zobaczymy, czy nasza postać...
Wow, a, chciałem powiedzieć, że ten gościu fajnie wygląda, ale to, to nasz gościu.
O, tu jest on. Sięgnę go.
Tak, na bank.
O!
Pięknie. Ale są przepotężni.
Dobrze. Nie.
Dobrze zrezygnowałeś i nie zabiłeś tam. A, to była ta, to zgniliznę dawało.
Glewia szkodnika. Złoty run, ale kurde, mylą mi się przyciski, którym się biegało szybciej. B. Teraz.
Gałkę do góry. E, jaki, jakim, jakiego mamy <clears throat> tutaj dalej bossa do rozwalenia w tym miejscu?
Czekaj. Nie wiem, nie pamiętam.
Kupiłeś dodatek?
Jaki dodatek?
Do gry.
Jeszcze nie ma.
Czy nie kupiłeś?
No bo jeszcze nie ma. Ciężko, że...
Ale z ciebie leń.
Leń.
Wymówki, wymówki.
Tak jest. Co my tu mamy? Tu są jakieś rośliny. Chyba, chyba tam powinniśmy iść, ale...
Tak mi się też wydaje, no.
Ale tu jest gościu jeszcze, on czegoś tutaj też mam wrażenie pilnuje.
Wejścia do rzeki.
Kurde. O nie, on to jest ten dziad zasrany.
A, oni mają te automatycznie sterowane.
Naprowadzający.
Tak, tak. Ej, my mamy łzę na dziesiątym, nie?
Na maksa chyba.
Nice. O, i łza nie dostaje zgnilizny.
Kurde, ale ty myślę teraz musiałbym to zrobić.
Ogniu czyścić się.
Tak, i to się robiło czym?
E, X-em.
Dobra.
Ej, czemu, czemu łza nie ten nie łapie zgnilizny?
Oj, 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 oj.
What?
Wow, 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 wow.
What?
Wow.
Co ty robisz, stary?
Chcę podnieść... Wow, kamień kowalski.
Potkę, potkę, potkę.
Gdzie jest potka?
Lecz się, Y. A nie, nie, Y?
Jaki Y? Co ty gadasz?
Nie Y-iem?
Nie Y. I teraz jeszcze to muszę się uleczyć. Tu jest jakiś w ogóle ziomo.
Widzisz, popełniłem błąd, bo w międzyczasie...
Ty, a czemu nam cały czas nachodzi status?
No nie wiem, zrobiłeś przewrót?
Może tak.
A, no i masz.
Shit.
Widzisz, ja ostatnio...
Jak ja... Co mnie tu jeszcze bije, kurde?
Widzisz, ja ostatnio popełniłem błąd, grałem sporo w Bloodborne'a.
O, no ja mnie... Aj, pomyłka, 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 mam nie to wrzucone.
Pierwszy raz widzę, żeby kogoś na żywo tak lagowało.
Jak się...
<laughs> W sensie...
O, co tu się dzieje? Nie mam pytań.
No stary, wyłowiłeś z jakiegoś kleszcza z wody.
Kurde, to jest...
To jest jakiś spasiony ten...
Jak ja mam go pokonać?
Bijąc najlepiej. <laughs>
No ale co on mnie ogonem przestawia, ziomek.
No a ty go przestawiaj mieczem. I nawet nie jest skupiony na tobie, stary.
No, o, jeszcze on status zgnilizny wrzuca. Mam ostatnią potkę.
Lecz się, lecz. A, to mało.
Ostatnia potka. Jeszcze Tomsa wrzuciłem.
To jest, myślisz, że to będzie jakiś ten wielki przeciwnik albo legendarny?
Nie, mi się wydaje, że to po prostu z niego nasiono poleci.
To jest po prostu jakiś tam przeciwnik. Pojawił się.
Z, z niego nasiono poleci najprawdopodobniej, bo są te, to jest ten taki zgni... Nie wiem, jak to się nazywa. Coś z drzewem. Kurde!
Konar? <laughs> Zgniły, zgniły konar.
No patrz, co za dziad! Nie mam już...
No stary, robisz uniki przed atakiem. Prosto w jego dziób. Do...
Rozwaliłem, krwawienie weszło.
We... Krwawie... <laughs> Pięknie. Na styk.
Uuuu.
I co dostaliśmy?
O!
Złote nasienie.
Złote nasienie.
Pięknie.
Marzyłem o tym. Ja tu podniosłem wszystko, co było, prawda?
Pięknie. Tak.
Na pewno? Tak.
Mm, tak.
Kurde, teraz pytanie, czy lepiej nie wrócić, nie tepnąć się z regen... Chyba się tepnę tu na górę, co?
Eee...
Czy iść na pałę? Nie mam potek.
Z... Padnij, padnij. Będzie, przynajmniej będziemy wiedzieć.
Po co mam padać? Mogę się tepnąć tu po prostu.
Okej.
Ziomek.
Okej.
Padaj, padaj. Jakbyśmy liczyli zgony, to co? To by się liczył do zgonu. To niedobrze.
Na szczęście nie liczymy.
Na, na szczęście nie liczymy.
Nikt nam nie liczy zgonów.
A może ktoś odważny? Nie, nie sądzę. To by było zbyt...
Myślisz, że mordeczki liczą nam zgony?
Nie ma takiej opcji nawet, stary.
<laughs> A potem trafisz na jakiegoś takiego zaciętego, cofnie się wszystkie odcinki, obejrzy jeszcze raz i będzie podsumowywać.
Nie ma takiej możliwości. Zaciętego? Coś mu się stało? Się zaciął?
No.
Co?
Zaczął liczyć.
Dobra, czekaj. Przywołuję ziomeczka.
Co to za głaz wystawiłeś?
Jaki głaz? O czym ty mówisz?
No, przywołujesz, że mieszka taką kostkę. Taką marmurową.
Dzwonkiem, czy tam jakimś innym.
<laughs> No właśnie problem to nie wyglądało jak dzwonek.
<laughs> Uła.
No co za kurka woda.
A. Czyli dwa naraz cię trafiły, czy tylko jeden takie obrażenia?
Jeden chyba trafił tak konkretnie.
Uuu. Solidny. O, faktycznie jeden.
No nie!
Stary, rozwaliłeś tego wielkiego glizda, a dwa jakieś tutaj pyrki ci sprawiają problem?
Cicho! Zamknij usta, jak do mnie mówisz.
Przywołałeś w ogóle... Nie przywołałeś, stary, tego.
A, nie przy... To dlaczego nie przywołałem, ej?
Nie wiem, teraz zobacz jeszcze raz, że się pojawia, że on...
No widzę.
Patrz, przywołuje taką kostką. Kostka.
Faktycznie kostka, to miał być dzwonek, może się tekstury nie załadowały.
<laughs> Tak.
E, dobra.
Uuu, czekaj, bo one na coś czekają.
O, one się modlą, stary, do czegoś. Trzeba je po kolei chyba wyeliminować.
To będziesz się zakradać do niej?
No a co?
Wiesz, że łza naśladowcy ich striggeruje pewnie.
Nie wiem, ale jednego zdążę wykluczyć może tak.
Uuu. Jak ten z, opó- z opóźnieniem się pojawił.
O, przyszedł. Bez kitu, wszystkie... Ja pierdzielę.
No. Zostałeś zgładzony.
Ale jaja. Ale patrz, tamte się nie striggerowały do końca. Chcesz spróbować teraz ty?
No raczej.
Ja cię. trzydzieści sześć tysięcy dusz. Masakra. Ale, ale, ale dobra.
Hmm.
Ważne, że ten...
Ja też nie pamiętam trochę, jak się gra.
Wa...
U, a się skacze. O!
A, widzisz.
Dobrze pamiętam, jak się pada trzyma.
O, o, dobra, myślałem, że nie tu.
Co wy mordę?
Sorry.
Mówię ci, ja miałem teraz trening w Bloodborne, więc yy, myślę...
Mhm. A się skacze. No to faktycznie niezły trening sobie zrobiłeś. Przywołaj sobie mordę.
No tam się nie skacze, to jest jeszcze trudniej.
No dobra, masz rację. Yy, wiesz co?
Jui.
Tylko teraz tak, uważaj, bo jak... A, ulecz się.
O, faktycznie, faktycznie.
Bo to jest naprawdę ciężki temat. Aj! Odskocz. Trafił cię.
U, jeden trafił.
Dobrze.
Ciach, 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 ciach. <laughs> I po strachu. Bam, bam. Nawet szkoda używać tych, tych magicznych ruchów.
Czemu szkoda?
No bo to manę nam traci niepotrzebnie.
No a, a potrzebujesz do czegoś many? Właśnie do tego jest mana nam potrzebna.
No, aha. Znaczy, no, tak i nie.
Dawaj, plecy mu, czy nie?
Dum, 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 dum.
Podnieś najpierw, podnieś najpierw te.
A ja! Pięknie. Uuu!
A nie tra... Nie, uciekaj!
A, ty, ty!
No i właśnie, widzisz, kurde.
Uuu!
No i co?
Uuu!
Widzisz? To nie można jednak tak na, na od, od tyłu.
Nie.
Trzeba wysłać łzę, żeby tam łza zaczęła się rozprawiać, skupią swoją uwagę na niej, ale że nas po prostu na...
Uspokój głowę.
Wow, sorry.
<laughs>
Sorry! Dobra, to jest ten run.
Ty, a co ty na to?
Nie, ja się nie zgadzam na to.
A co ty na to?
Nie, nie, nie.
Mam plan.
Dawaj.
<laughs> Omiń ich.
Ale oni czegoś tam pilnują, stary.
Wejścia!
Gdzie ja idę?
Możesz wejść do wejścia.
Ja tu powinienem zeskoczyć. Patrz, zapominam.
Tak.
Przed chwilą ciebie prawie ochrzaniłem, że tu zeskoczyłeś. Nie zesraj się.
Za późno.
Uuu.
Nie, bo podnieś duszę i biegnij.
Jesteś pewny?
Tak.
Eee...
Tylko będziesz musiał szybko biec.
Nie, ale było...
O, wow!
Ja pierdzielę.
O, wow! Już kiedy myślałem, że gorzej być nie może.
U, przepraszam.
Co?
No straciliśmy
A, tak, trzydzieści tysięcy. No.
ponad trzydzieści dziewięć.
Hmm.
A.
Mówiłem, podnieś duszę i biegnij. Na, na, na co ci stare łza naśladowcy do biegnięcia?
A. Nie pytaj. Nie wiem.
To było takie bardziej to retoryczne pytanie. <laughs> Pod kątem nie jest ci potrzebne.
No, dobra.
O, zero dusz.
<laughs> Kurde, w sumie...
<laughs> Przyda się. Będziemy mieć o, o zero więcej.
Ale gdzie ty chcesz biec?
No stary, no przed siebie. Nawet nie... Czy mo...
No to biegnij przed siebie, no.
O, o, o.
No, kurde. Nawet mnie nie, teraz nawet nie, nie możesz nic powiedzieć, stary, bo zrobiłeś...
O wow, o wow. No, no.
No, wiadomo, nie wyszło ci.
Tak.
Głowa płonie.
A nie mamy konia?
No ja nie wiem, czy ty masz, czy nie masz. Ja mam, ale tutaj nie wolno używać konia.
Chcesz go dosiąść? Nie można?
Nie. Jesteśmy, mordo, w zamkniętej lokacji. W wielkim klasztorze.
No to...
Nie wolno w klasztorze. Gdzieś kiedyś kogoś tu na koniu w klasztorze jeździ?
Ym, na klaczy? Klacz klasztorna?
Co?
<laughs> Klasztorna klacz.
No, tak. I co jeszcze? Ej, ty jakby kukri w nich walić?
No to trafi... Może jednego zabijesz, jakbyś wszystkie kukri rzucił.
Nie chcę po prostu.
Haja!
Ja pierdzielę.
<laughs> Świetna robota.
Czekaj. Ja to zrobię.
Dobra, to jest faktycznie może lepsza technika. Ale oni są wredni.
Ja pierdzielę.
Ej, trochę jest mi wstyd. Po tylu odcinkach, stary, jakieś, jakieś parchawe kleszcze nas tłuką.
No. Dobra, tych dwóch. Ale z nich sporo leci tych łez na... Y, łez. Co ja gadam?
Dusz?
Duszy.
Run.
Runy. Run.
Run, run boy, run. I wbijesz se level.
Spróbuję zrobić tak.
Run boy, run.
I ucieczka za ścianę. O, tak.
Oh, nice.
Patrz, i łza sobie radzi.
Mhm.
A przeżył, kurde, ten jeden śmieciek.
Nie. Ty, rób y, cięcie pokątne. Ciu, rób cięcie horyzontalne.
Jo! Ale ono jest chyba słabsze, wiesz?
Ale wszystkich uderzy naraz.
Uuu. Nice. Jednego mniej.
O, dobra.
Coś z niego wypadło. Wyblakły kwiat złotolistnicy. Czujesz się teraz lepiej z, z tym itemkiem?
Oj, oj, oj.
Za pasem? Za pazuchą?
Yy, skończył mi się. Dobra. Zostało jeszcze trzech.
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Muszę.
Uuu, konwalia.
Upiorna dziewiątka.
<laughs> Teraz są już nam niepotrzebne, jak mamy na maksymalnym poziomie.
No chyba, że będziemy chcieli inne ulepszać jeszcze, nie?
Nie będziemy chcieli. Na bank.
Dobra.
Nice.
Czemu się mu oczy świecą, widzę?
Uuu, wszystkie ominąłeś. Ty, a jak on, jak teraz nasz naśladowca zginie, to możesz go przyzwać jeszcze raz później?
Leżeć. Jest. No. Hmm, chyba to tak nie działa.
Czyli dopiero jak się zrespisz, to będziesz mógł go odnowić.
Czekaj. Tak, jak ja też padnę, jakby on, on tylko raz, raz można go użyć.
O, okej. Mhm.
To jest jakaś skrzyneczka.
To chyba je pilnowali.
Oni się do niej modlili.
Gdzieś naśladowca pobiegł. Z kimś chyba się bić.
Nie, nie, nie.
Myślisz?
Żądło skorpiona.
Uuu.
Ciekawe co to. Łza naśladowca.
To jest to, co ma skorpion na dupie.
Dobrze, masz rację w sumie. Nie przemyślałem tego dzisiaj, wiesz?
Mhm. Nie wiem, jak tym walczyć. <laughs> Trzyma, trzymasz w paluszkach tak.
To musi być króciutkie takie. Tu trzeba. Oj, kolejna ta yy, trumna.
Mhm. I co, ona też nas będzie przewozić gdzieś?
No domyślam się, że tak, no bo co, mam zeskoczyć w dół?
Spójrz.
Spocznij w trumnie.
<laughs> Stary, ale zajebiście by się do pracy tak podróżowało. No stary, wstajesz, tylko robisz rollover, przekręcasz się, wchodzisz do trumny i dum, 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 dum.
Ale czemu w trumnie, stary? No nie... Równie dobrze możesz wsiąść w autobus albo w tramwaj. Czemu trumna akurat?
Bo jesteś tam sam, nie ma tam innych ludzi.
Okej, bez sensu. Nie chciałbym...
<laughs> I spadniemy w dół i, i tylko się pojawia napis umarłeś.
No, no przecież nie w górę.
O.
Okej, to niezły transport.
<laughs> Tego się nie spodziewałem.
I, i w, w trumnie przeżyjemy, ale jakbyśmy spadli bez trumny, to byśmy nie przeżyli, nie?
No.
Logika.
Nie możesz umrzeć w trumnie.
Już jesteś martwy.
<laughs>
Gdzie my jesteśmy?
W trumnie.
Oh my god.
Oh my god.
O nie, ja chyba wiem, co tu będzie.
Co? O, to my. Tum, tum, tum.
Ale morda.
<laughs> Ten zielony taki <gasps> nie dowierza.
O! Nie dowierza, gdzie jesteś, że przeżył w ogóle. O nie!
Co to za miejsce?
Będzie walka.
Mówisz.
No.
O nie. <laughs> Tylko nie walka. Nienawidzę, jak w Eldenie są walki.
Ajajajajajajaj.
Nie wiem czemu, ale moja... Ja, <laughs> ja w sumie ja, mam leniwe oko jedno.
Ja?
To oko, to oko, to oko mam leniwe.
Leniwą powiekę. Leniwą powiekę. To się leczy, stary. Chyba. Znaczy może...
To dobrze.
Chyba jakiś zabieg. Co to jest w ogóle?
Nie wiem, mówisz, że walka.
A, no, no nie widzisz złotej, mo moczowej...
Robisz jak ten, ten z mema. Ten...
A, ten co chrapał?
Tak, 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 tak. On chrapał, okej.
No to chrapanie jest.
Okay.
Oż ty kurde.
Uuu, co to jest?
No to jest właśnie stary...
Zasłaniasz. Astel.
No nie zdążyłem się nawet uleczyć.
Uuu. Powalczone.
I dwadzieścia sześć tysięcy dusz znowu.
Ty, a klepnąłeś gdzieś tego?
Tu jest um, posąg Mariki przed wejściem.
A.
Próbuj teraz, za głowa mi płonie.
Płonie.
Jesus.
Ty, my jeszcze nie rozwaliliśmy tego buraka cwaniaka, nie? Tego...
Buraka, cwaniaka, coś więcej?
Tego w białej szacie. Ten w białej szacie był taki ziomo, który, którego...
Nie! Wow!
<laughs> Ledwo.
Nie wiem, o czym mówisz, stary.
No ten ziomo, którego tak tłukliśmy, już prawie, prawie go ubiliśmy i dosłownie stało mu ci...
Tak, yy, apostoł boskiej skóry.
Tak.
Nie jeszcze. Wow, nie trafił.
Apostoła boskiej skóry.
No i jego chyba to jest...
Z boskiej kury.
Jego... A, ale jeszcze ogonem.
Huu!
To jest skorpion taki trochę. To jest Astel.
A.
A weź go spróbuj tym dystansowym. Nie tym, tym takim...
Haja! Haja! Au, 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 fu!
O kurde!
Fu, fu, fu!
Ulecz.
Nie podoba mi się ten jego atak. Mogę coś innego celować?
Nie, tylko w główkę.
O. O.
Uważaj!
<laughs>
Bo on się chyba skupił. Tak, wybity jest!
O.
I podejdź do niego i wal go w głowę.
Dawaj. W czoło.
Tak jest.
O!
Oh man!
O!
Dziura w głowie.
Pięknie. Nie zapamiętasz już, jak masz na imię. A, za, za, a jak on ma?
Co on?
Astel.
Uciekaj! Się tepnął gdzieś.
To on uciekł. Tchórz!
Czekaj, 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 czekaj. Wow!
Astel, wracaj.
Co on robi? Uważaj, bo to coś... Co...
Przywołuje...
Meteory jakieś lecą.
Eee, nie we mnie na szczęście.
Na szczęście.
Poszły w łzę.
Dawaj go, dawaj, musisz go. Uważaj, bo coś znowu się będzie chyba...
No znowu się te oszu... O!
On cię prze... Co jest? On się tepie obok ciebie.
Tak. Haja!
Wow, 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 wow.
Haj! O, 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 o!
Wow, nie, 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 nie.
Nie, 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 przestań mnie, zostaw mnie!
Co on robi?
Ty cwaniaku.
Kurde, prawie całe H P. Jesus, uciekaj, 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 uciekaj!
A, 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 a za...
Co on?
Astel!
Nowe czary.
Astel!
O!
Przestań! Przez...
Zrodzony z pustki. Kim jest pustka?
A! Dobrze, nie z pustką. E.
Wow, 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 wow. Pota, pota, pota.
Pota!
Kurde, będzie... O nie, dobra, myślałem, że będzie atakował.
O, ding, ding, ding. Dawaj, dawaj, zerujemy cię, Astel.
Ding, ding, ding.
Daj mózg. Pokaż mózg.
Wow!
Oż ty.
O kurde, ale nie, niezłe kule ma.
Oż ty. Dobre ma kule, no, w dłoniach.
Dwie potki ci zostały.
Haja!
Uciekaj, uciekaj, bo będzie...
To jest przywoływanie?
Ale to też H P kuje, bo widzisz ła, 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 łas, łasce nasz...
Ale uciekł znowu!
Y, łzy, nie łasce.
Wracaj! A!
Ajaj, drugi raz uważaj! Nie w...
Nie, ho, uciekaj!
Haja!
Nie, nie, nie ten. Potkę, potkę.
Haja!
Stary, padniesz. No dobra, kurde.
Haja! <laughs> Nie wychodź, mordo, nie wychodź.
O Boże. No wiem, ale... Wizerunek legenda. Uje.
Pięknie.
osiemdziesiąt tysięcy!
Uuu, odzyskaliśmy stratę.
Mięciutko.
Gdzie teraz?
A, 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 o Jezu.
Czy, czuję stres, czuję stres, mam na sobie dużo, y, dużo, jak się nazywa?
A z, i, i, idź tam. Tam jest jakiś...
Run.
Ran.
O, dobra, run.
Tu jest łaska.
Gdzie?
Na środku, znaczy tam.
Pięknie.
Czekaj, teraz tak, tutaj jest jakaś, widzisz, pieczęć na tym. Ją jakoś trzeba...
Jest.
Jakoś ją trzeba ściągnąć.
Piecznąć. No i dobrze. I tą pieczęć będziemy chyba ściągać w następnym odcinku.
Tak?
No, tak mi się wydaje. Więc dzięki wielkie mordeczki za towarzystwo na, towarzyszenie nam. E, mam nadzieję, że się fajnie bawiliście.
Astel poszedł za pierwszym razem.
Do... Za drugim.
Za drugim, przepraszam.
<laughs>
Sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
e, I co? I widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję.
Tak jest. Do następnego!
Bye!